Mateusz Smoczyński.
Dzień dobry.
W pięknych okolicznościach przyrody, ale spotykam się w różnych okolicznościach przy okazji różnych koncertów. Słyszałem Ciebie też różnego, muszę przyznać. Jeśli ktoś powie, słyszę Mateusza Smoczyńskiego, rozpoznaję go, to powiem zgoda, ale bardzo różnego Mateusza Cię <laughs> znam i, i słyszałem.
Mhm.
I wydaje mi się, że to się zmieniało przez lata, że jakbyś dokładał te klocki albo zmieniał po prostu orientację, szukał czegoś innego, bo się znudziłeś albo stwierdziłeś, jakaś inna przygoda też mi się przyda.
Mhm.
Jak to było?
Znaczy, z jednej strony muszę powiedzieć, że robię bardzo dużo różnych e, rzeczy, skręcam w różne kierunki, ale z drugiej strony muszę powiedzieć, że zawsze gram siebie i zawsze gram mniej więcej to samo, czyli e, jestem e, no, muzykiem, który ma jakiś swój własny styl i niezależnie czy ja gram improwizację w, w swoim koncercie skrzypcowym, czy gram w zespole, który wczoraj wystąpił właśnie na Enter Festival z Andresem Kolem, gdzie łączymy polski, polską muzykę ludową z muzyką ludową z Ibizy, Maroko, no to zawsze mniej więcej gram swoje, swoje rzeczy i siebie, znaczy nie staram się być kimś innym. To jest
Po to też cię zaprosili, myślę, do tego projektu, żebyś zagrał trochę Polski też.
dokładnie, znaczy to jest, to jest coś dla mnie najważniejszego, żeby zawsze być sobą i zawsze być naturalnym, bo że tak powiem, jak ktoś robi coś nienaturalnie, to to od razu słychać, to słychać z dużej odległości, więc trzymam się tego, że gram naturalnie, a że skręcam różne kierunki i że lubię różne style, różne gatunki muzyczne, no to jest inna sprawa. Ja, jak większość ludzi już wie, wychowałem się w rodzinie muzycznej, gdzie muzyka klasyczna była bardzo ważna. Później grałem muzykę ludową w zespole ludowym, który prowadzili moi rodzice. Później zafascynowałem się muzyką jazzową, więc to wszystko gdzieś tam jest wewnątrz mnie.
Składało się w tobie w ogóle, tak?
Tak, i to jest, to jest coś naturalnego, co ja wykorzystuję wszędzie, niezależnie czy gram właśnie swój koncert, czy jestem gościem w Varius Manx i tam gram solówkę, ja zawsze gram siebie.
Właściwie wytłumaczyłeś to, ale jakby dla mnie dwie stałe u ciebie to jest właśnie ta klasyka. Bo na niej się wychowałeś, ale też wykształciłeś bez dwóch zdań.
Mhm.
I polskość. Tak czy inaczej słyszę polskiego skrzypka.
Oczywiście.
I myślę, że też szkołę zajfertowską nie porzuciłeś, bo też bardzo ją ćwiczyłeś. Mhm. Bardzo dojrzałeś do niej, bo do niej chyba trzeba dojrzeć. I jeśli już mówimy o improwizacji w twoim przypadku, to do dzisiaj opierasz się na niej.
Mhm. E, tak, znaczy to też jest taka ciekawa rzecz, że ja wychowałem się bardziej na Coltrane niż na Seifercie, a, a że Seifert, tak, a że Seifert e, czerpał bardzo mocno z muzyki Johna Coltrane'a, no to, to stało się bardzo równoważne.
Mhm. Co jest zrozumiałe i też bliskie w tym momencie. Tak.
Ja często opowiadam historię, że jak po raz pierwszy Janusz Muniak mnie usłyszał, to się spytał, czy bardzo inspirowałem się Zbigniewem Seifertem, a ja mówię, ale kim? A on mówi, jak to nie wiem, przecież grasz bardzo podobnie do niego. A ja mówię, nie znam go. A on mówi, no to muszę ci przynieść płyty. No i wtedy, wtedy zmieniłem zdanie co do zmiany instrumentu ze skrzypiec na jakiś bardziej jazzowy, bo zobaczyłem, że da się modalną muzykę grać, ale to, co nauczyłem się od Johna Coltrane'a i to, co tak naprawdę jest zbieżne z tym, co robił Zbigniew Seifert, to pozostało.
No wiesz, ale zastanawiam się przez cały czas, na ile świadomie te wszystkie swoje inspiracje, czy to, czego się nasłuchałeś, dokładasz do swojej muzyki, albo podróżujesz w danym kierunku, bo kiedyś, no jakby łyknąłeś tego, a na ile jest to jakieś zaprzeczenie u ciebie?
Mhm.
No skoro już mnie scharakteryzowali na takiego skrzypka, Seifertowskiego na przykład, to teraz wam pokażę, że, że gram z powrotem klasykę.
Mhm.
Skoro już wszyscy stwierdzili, no to jest kla- klasyk, który potrafi improwizować, miesza te dwie rzeczy, to zagrasz jeszcze coś innego. Jak to jest u ciebie?
A, znaczy, moja najnowsza płyta, która będzie z dwoma koncertami, właśnie z koncertem Zbigniewa Seiferta i z moim koncertem Adam's Apple, to zostało już nagrane, zmiksowane, teraz tylko czeka na wydanie.
Buntujesz się czasami?
Ta płyta jest takim trochę taką informacją, że jak bardzo różnymi osobami jesteśmy, byliśmy. Zbigniew Seifert napisał swój koncert skrzypcowy, gdzie są partie popisane na orkiestrę, które przeplatają się z partiami stricte jazzowymi. Tam jest dużo improwizacji free jazzowej i to jest zupełnie inne od tego, co ja napisałem w swoim koncercie Adam's Apple, więc to było trochę takim manifestem, że jestem zupełnie kimś innym, tworzę inną muzykę, inspiruję się innymi rzeczami niż Zbigniew Seifert, ale jednocześnie bardzo cenię i to z drugiej strony był też mój ukłon w stronę Zbigniewa Seiferta, ale ta płyta właśnie mam nadzieję, że Państwu wszystkim pokaże, jak bardzo różni jesteśmy i jak bardzo inaczej podchodzimy do muzyki, czerpiąc od tych samych, od tych samych mistrzów, bo no, Zbigniew Seifert czerpał z Karola Szymanowskiego, którego ja naprawdę kocham Karola Szymanowskiego, uważam, że to jest polski najwybitniejszy kompozytor.
Tak. Mhm. Z którego ty czerpiesz? To jest ta polskość, o której ja też wspominałem.
Tak, kocham muzykę tego kompozytora, uwielbiam Johna Coltrane'a, ale niedawno też zafascynowałem się muzyką amerykańskiego kompozytora Johna Adamsa.
Okej.
I w ogóle ta amerykańskość jest też mi coraz bliższa przez te cztery lata, które spędziłem w Stanach. Tam poznałem muzykę bluegrassową, tam grałem, tak, tam grałem z Starland Quartet, który czerpał bardzo z muzyki bluegrassowej i w tym moim koncercie nie tylko są inspiracje właśnie stricte te, o których wcześniej mówiliśmy, ale też amerykańskie.
Też się zabawiłeś, trzeba przyznać. Jasne, jasne. No tak można też dokładać. Podróże w ogóle dokładają, czy spotykanie innych muzyków, to też jest bardzo szeroki, szeroki wątek.
Mhm.
Ale wiesz, zastanawiam się też nad czasem, bo najpierw potrzebujesz, nie wiem, wypracować sobie technikę. Tych technik wypracowałeś sobie co najmniej kilka, kilkanaście?
No ja myślę, że tych technik jest prawdopodobnie kilkadziesiąt różnych. Nawet napisałem na ten temat pracę doktorską niedawno i tam omawiam te wszystkie.
No właśnie. Na to też potrzebowałeś czasu, a u ciebie to jakby taki krótki moment i bardzo szybko opanowałeś te rzeczy. Nie wydaje ci się?
No, jeśli chodzi o opanowanie technik, że to szybki moment, znaczy to jest przez to, że człowiek dosyć szeroko patrzy na muzykę i interesuje się różnymi rzeczami, no to to przechodzi naturalnie.
Tak.
Znaczy to nie jest tak, że coś jest i mam, tylko ja muszę nad tym posiedzieć, tylko jeśli jest się skrzypkiem od, no nie wiem, od trzydziestu lat, no to swoją drogą człowiek jest ciekawy różnych rzeczy i po chwili się nudzi jedną rzeczą i zaczyna interesować się <laughs> drugą.
Okej. Najwyraźniej jesteś ciekawym człowiekiem, ponieważ <laughs> z każdej strony nas atakują.
Tak, komary z każdej strony.
Zauważyłeś? Od, odkąd usiadłeś tutaj i zacząłeś mówić, ale bardzo dobrze. Tak, zgodzę się z tobą, że tak jest, jak opowiadasz. Natomiast w dalszym ciągu wydaje mi się, że u ciebie ta edukacja i cała droga później twórcza to jest dosyć szybkie, jakbyś biegł, ale nie twierdzę, że wiesz, nie zastanawiając się czy coś, ale u ciebie jest to wszystko jakby bardzo szybko się układa. Jakbyś już wiedział, co będzie następne, jakbyś już znajdował ten kolejny powód, żeby grać, to bluegrass czy cokolwiek, nie?
Mhm. Mhm.
Jakby przygody przychodziły do ciebie same.
Znaczy to jest dosyć ciekawe spostrzeżenie. Znaczy z mojej strony to wygląda tak, że ja myślę, że ja działam bardzo powoli i na przykład jako kompozytor, jako osoba pisząca utwory, wydaje mi się, że to jest proces tak długi, że aż mi wstyd, że to tak.
Hmm. Masz czas na komponowanie, ponieważ grasz tyle rzeczy, że dla mnie szybko płynie po prostu wszystko, co się w tobie zmienia, rozumiesz?
<laughs> Tak, ale dążę do czegoś takiego, że wydaje mi się, że komponuję bardzo wolno, że wolno wszystko się dzieje, ale później jak często sobie robię jakieś podsumowanie roku i patrzę, nie no, jakim cudem zagrałem sto pięćdziesiąt koncertów w tym roku, jakim cudem napisałem trzy koncerty, które miały swoje premiery, no jakimś cudem to się dzieje.
<laughs> To się dzieje.
I z jednej strony wydaje mi się, że to trwa bardzo powoli, ale z drugiej strony jak patrzę perspektywicznie na to, to myślę, że to trwa rzeczywiście w zawrotnym tempie. I ilość rzeczy, które się różne dzieją, ja lubię, lubię grać, znaczy przez to, że człowiek lubi grać, to lubi, no wydaje się, że to jest naprawdę nic takiego trudnego, żeby jeździć, koncertować.
Ale to jest ciekawe, bo zobacz, to, to komponowanie i dopracowywanie rzeczy to jest bardzo mozolna praca, prawda? Ty po prostu w czasie sobie z tym radzisz bardzo sprawnie. I to już nie wynika tylko i wyłącznie z wyćwiczonej techniki. To już jakby jest wcześniejsze nawet, bym powiedział.
Mhm. Jeśli chodzi o czas, to Ja sobie wypracowałem metodę stawiania takich deadline'ów.
Okej.
Dla mnie deadline jest rzeczą świętą. Jak coś komuś obiecam, to zawsze to robię i ja jestem takim leniem, że jak mógłbym nic nie robić, to pewnie bym usiadł w pokoju i bym, nie wiem, oglądał TikToka przez pół godziny, a może bym grał w jakąś grę na <laughs> Xboxie, bo mam to wszystko, ale jak, ale jak mam deadline'y i znając samego siebie i znając moją osobowość i wiedząc, że ja, wiedząc, że jak nie będę miał deadline'u, to nie będę nic robił, stawiam sobie tych deadline'ów mnóstwo.
Ale musisz coś napisać, tak?
Znaczy mam co chwila typu w kalendarzu widzę, dobra, do tego dnia muszę napisać to, do tego dnia muszę napisać to, do tego dnia muszę wyćwiczyć taką rzecz.
Mhm.
I to jakoś e, zaczynam się z tym e, wyrabiać. E, mam termin, robię.
No, trochę mówimy o prahistorii, bo właściwie o twoich początkach.
Mhm.
Tak jest w tym wywiadzie, ale tak naprawdę to sobie pomyślałem, że skupiamy się bardzo teraz na ostatnich takich dziesięciu latach, że tutaj jakby to wszystko przyspieszyło, jakby owocuje, każde twoje doświadczenie się przekłada.
Mhm. Ja myślę, że to, że to bardziej niż przyspieszyło, owocuje. Znaczy, są rzeczy, które trwają długo, ale nie wszyscy o, ty, o tym wiedzą, że to jest proces, który
Tak, tak, tak. A, a, a jakbyś wyznaczył jakieś takie momenty ważne w tym ostatnim czasie tych dziesięciu lat, to które byś wyznaczył?
no, dla mnie w przeciągu ostatnich dziesięciu lat najważniejszym takim, idąc po kolei, jest założenie Atom String Quartet, to, że gramy z Atom String Quartet i mieliśmy z Atom String Quartet mnóstwo kolaboracji, naprawdę Krzysztof Lęczowski kiedyś policzył i to było około pięćdziesięciu różnych projektów z różnymi artystami, więc to jest istotna rzecz w moim życiu.
Mhm.
Druga istotna rzecz to jest to, że zacząłem grać z Turtle Island Quartet i wyemigrowałem na cztery lata do Stanów, zamieszkałem w San Francisco.
Mhm.
To jest bardzo istotna rzecz w moim życiorysie. Trzecia istotna rzecz to jest coś takiego, przejście takiej metamorfozy, powrotu do muzyki poważnej. I tym manifestem tego jest moja płyta Metamorfozy, która pokazuje, że jednak chcę powrócić do tej muzyki klasycznej, muzyki poważnej, tylko chcę ją samemu komponować i samemu pisać, więc to był taki punkt zwrotny.
Mhm. Zgodzę się.
I od tego momentu też jeszcze potoczyły się parę innych rzeczy, jak nagranie z kwintetem płyty Berek, która była z kolei inspirowana muzyką ludową.
Mhm.
Kolejna istotna rzecz to jest poznanie muzyki Johna Adamsa, który na mnie bardzo wpłynął i zmienił mój świat o sto osiemdziesiąt stopni. Ja miałem niedawno z nim okazję porozmawiać i mu powiedziałem tą historię i bardzo był wzruszony, że ktoś po prostu odmieniło mu się całe życie pod wpływem jego muzyki. To jest naprawdę coś pięknego. Ja, poznawszy tą muzykę Johna Adamsa, zacząłem komponować symfoniczne rzeczy. I tych symfonicznych rzeczy już w ostatnim czasie skomponowałem naprawdę dużo. Takim punktem istotnym, o którym warto powiedzieć, jest premiera koncertu Adam's Apple, która miała miejsce chyba w dwa tysiące osiemnastym roku, tak mi się to wydaje.
Mhm. Tak mi się wydaje.
Później już się to potoczyło trochę lawinowo, że napisałem drugi koncert na saksofon i skrzypce, które wykonałem z orkiestrą Sinfonia Juventus i z Piotrem Baronem.
Mhm. Mhm.
Później napisałem koncert fortepianowy Fallen Angel, który poprosił mnie o napisanie Janusz Olejniczak, który zresztą będziemy grać drugiego lipca w Radziejowicach, więc to też jest, no, bardzo się z tego cieszę, tym razem z orkiestrą radiową.
Okej.
W przyszłości jest taki plan, żeby wykonać to z bardzo znanym amerykańskim saksofonistą, który się zgodził wziąć udział w, w tym koncercie, więc namawiam wszystkich Państwa do śledzenia.
Ale wymieniasz jego nazwisko?
Znaczy, nie trudno się domyślić, kto to jest. Jest to osoba, która gra genialnie jazz i jeszcze lepiej muzykę klasyczną, albo odwrotnie, genialnie muzykę klasyczną, a jeszcze lepiej jazz. Myślę, że każdy z Państwa wie.
To jest, to jest tak, że jakby twoim zamierzeniem jest dokładnie to samo.
<laughs> No.
Przez cały czas i dzisiaj to się już wykrystalizowało. Na dodatek wydaje mi się, że obrałeś kierunek.
Mhm.
Właśnie ten powrót do tej powagi sprawił, że już wybrałeś ten kierunek na nowo.
Tak. No, wybrałem ten kierunek, ale jeszcze tutaj muszę powiedzieć o paru rzeczach, bo, bo takim moim aktualnym, jednym z najistotniejszych punktów, do których, do którego zmierzam, jest zagranie koncertu z Johnem Adamsem, którego próbuję namówić do tego, żeby w końcu przyjechał do Polski.
Okej.
On napisał utwór Dharma at Big Sur, który został skomponowany dla skrzypka jazzowego z Turtle Island Quartet właśnie i chciałbym go wykonać w Polsce.
Jasne.
No to jest taki punkt na mojej mapie, do którego dążę, a jak mam punkt, to zazwyczaj mi się to wszystko udaje zrealizować. Innym takim punktem po drugiej stronie <laughs> jest premiera nowego programu, który piszę dla, dla siebie, dla Markusa Stockhausena, Christiana Randalu i jeszcze Chris Jennings na, na kontrabasie, więc naprawdę doborowa obsada, z tego się niezmiernie cieszę, już premiera dziesiątego października.
Mhm. W twoim przypadku jest tak, że moim zdaniem nic byś nie zmienił w tym ostatnim swoim okresie, nie poszedł inną drogą. Jak, jakby jasność sytuacji tutaj jest.
Chyba nie.
Wypytuję cię o to, też mieliśmy okazję na szczęście kilkakrotnie, wielokrotnie rozmawiać, nagrywać wywiady również.
Mhm. Tak.
No i pomyślałem, ja też przez dziesięć ostatnich lat prowadzę blog na temat tej muzyki.
Mhm. No właśnie, dziesięć lat.
Więc będę rozmawiał z ludźmi, z którymi często rozmawiałem, jak i im upłynęło.
<laughs> Tak, te dziesięć lat.
Tak, tak.
No, no to naprawdę te dziesięć lat były dla mnie bardzo, no to był bardzo ważny czas, w którym dużo się zmieniło, w, gdzie zrozumiałem, w którą stronę chcę iść.
Jasne.
Zrozumiałem też, że idąc w stronę klasyczną, nie muszę się zamykać tylko i wyłącznie w, w graniu muzyki klasycznej w cudzysłowie, bo jest to muzyka, którą sam komponuję na, na składy symfoniczne, jest to, no czerpię to z muzyki poważnej, więc zrozumiałem, że nie muszę się tylko ograniczać do tego, że mogę robić różne inne rzeczy. I taką inną, różną inną rzeczą jest na przykład występowanie z udzistą Rabi Abukail, z którym bardzo dużo ostatnio koncertuję i bardzo dużo od niego się uczę.
Mhm.
No, jest to naprawdę fenomenalny muzyk, świetny kompozytor i jeszcze lepszy człowiek, bo, bo uważam, że jest to jeden z inteligentniejszych ludzi, jakich miałem okazję w swoim życiu poznać, który naprawdę nie dość, że jest inteligentny, to ma doskonały humor, jest zawsze wesoło, więc miło się z nim podróżuje.
No tak.
Będziemy nagrywać wspólną płytę, więc też z tego się bardzo cieszę.
No wszystko, co zrobiłeś, przekłada się teraz na to, że ich spotykasz, że możesz grać taką muzykę i nawet wiesz, jaką chcesz tworzyć i kogo spotkać.
Mhm. Tak.
No ja mam nadzieję, że będziemy się dalej spotykać i to wielokrotnie.
Też mam taką nadzieję. Dziękuję również.
Dziękuję ci pięknie. Z komarami jeszcze nie grałem wywiadu.
<laughs> Teraz powinniśmy zakończyć tak.
No to zakończyliśmy.
<laughs>
Dziękuję ci.
Ether Jazzu.